Maryla Rodowicz, najpierw skandal z TVP, teraz taka sensacja. Potężna wpadka. Maryla Rodowicz opanowała do perfekcji wywoływanie zamieszania wokół własnej osoby. Emocje wzbudzają nie tylko jej sceniczne kreacje, ale też burzliwe życie prywatne. W ostatnich latach media plotkarskie z wypiekami na twarzy opisywały jej sadowa batalię z mezem, który odszedł od gwiazdy do innej kobiety. Maryla długo nie mogła się z tym pogodzić. A podczas rozpraw rozwodowych domagała się nie tylko podziału majątku, ale i alimentów od Dużyńskiego i udziału w jego firmach. Ostatecznie sąd nie przystał na jej zadania i Rodowicz musiała zadowolić się willa w Konstancinie i kosztownościami. Początkowo Maryla dość chętnie dzieliła się z mediami informacjami na temat powodów rozstania. Zalila się, że Mas odszedł do młodszej o 40 lat sekretarki, a jako jeden z powodów odejścia miał podawać fakt, że Rodowicz gotowała zbyt tłusto i do wszystkiego dokładała masło. W pewnym momencie zadziałali jednak prawnicy Meza i Rodowicz nabrała wody w usta. Przestała komentować sprawy rozwodowe, nie kryjąc, że zabronił jej tego Dużyński. Ostatnio musiała jednak najwyraźniej uznać, że od rozwodu minęło już wystarczająco dużo czasu. Że może wrócić do narzekania na Meza. W rozmowie z Plotkiem wyjawiła m.in., jak odkryła zdradę Meza. Pisaliśmy o tym tutaj. W rozmowie nie skupiła się jedynie na Dużyńskim i jego kochance. Sporo miejsca poświęciła też TVP, na której nie zostawil suchej nitki. Było to o tyle szokujące, że przecież Rodowicz aktualnie jest jurorka w show The Voice Senior. Wielu zaczęło więc komentować, że to pewnie ostatnia edycja z jej udziałem, bo pracodawca raczej nie będzie zachwycony z jej słów. Artyści nie chcą grać w TVP, bo to jest reżimowa telewizja, żadowa, w związku z tym bojkotuje festiwal w Opolu. W związku z tym na takim festiwalu jest mały skład, w kółko te same nazwiska, na festiwalu w Opolu. W koncercie sylwestrowym. Mnie brakuje bardzo tych młodych, tej całej młodej generacji, utyskiwała Maryla. Zaskakujących wyznań w tej rozmowie było więcej. Gwiazda opowiedziała też o swoim spotkaniu z nieżyjącą już Elżbieta i być może do tej pory o tym nie mówiła, bo zaliczyła wstydliwa wpadkę, o której wolałaby zapomnieć. Miałam taka sytuację na początku lat 90., że zachowałam się jak wiesniara. Miałam koncert w Londynie dla Polonii. Jest tam taka szkoła dla dobrze urodzonych chłopców, w której żona dyrektora była Polka. I ona powiedziała: zapraszam do siebie, wszyscy się zmieścicie, ale uważajcie, bo dzisiaj przyjeżdża królowa, wyznała Maryla w plotku.
W pewnym momencie pojawiła się królowa, Maryla zachowała się jednak bardzo nietaktownie. Ja byłam wtedy zafascynowana robieniem zdjęć i zawsze zabierałam ze sobą aparat fotograficzny. Tam była taka dosyć wąska brama, w której pozwolili nam stanąć, podjeżdża królowa z torebka. A ja w nia z bliska fleszem. Boże! Jak ja się wstydziłam. Byla tym oslepiona, wspomina Rodowicz.